Siemaneczko ludziska, z tej strony GrzeGrzu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem z prywatnego serwera, jak zainstalować do Soul Knighta. Jak widzicie, możemy tutaj wszystko kupić, ja już sobie trochę pograłem, naprawdę jest on bardzo fajny, bardzo polecam obejrzeć ten odcinek. I już bez przedłużania zaczynamy, ale jeszcze jedna ważna sprawa, posłuchajcie mnie. Niedawno temu powstał taki kanał jak Morawa Margo. Link do niego będziecie mieli w opisie i naprawdę dla was to jest nic, ale dla mnie i dla mojego brata ciotecznego jest to naprawdę miła i fajna rzecz. To właśnie taka mała prośba, jakbyście mogli go po prostu zasubskrybować i już bez przedłużania po prostu zaczynamy. Dobra, a więc pierwszą rzeczą, którą robicie, musicie najpierw odinstalować swojego zwykłego Soul Knighta albo prywatny serwer właśnie jak ja i musicie wejść w Google. Oczywiście standardowo, tak jak zawsze. I uwaga, ja już tutaj mam, mogę sobie to chyba wkleić, tak? Wklej. Dobra, i po prostu będziecie mieli to w opisie, ale możecie ten od razu już zobaczyć. I to się nazywa Download Soul Knight, w nawiasie Mod Ultimate Games. Gems, oh, sorry. Dobra, musicie to teraz wyszukać i wchodzicie w pierwszy link, który wam wyskoczy. Znaczy w moim przypadku jest to pierwszy, u was może być, nie wiem, niżej albo coś w tym stylu. Klikacie w to i uwaga, jak już się wam to załaduje, trzeba będzie tam jeszcze znaleźć ten link, ale to jest nic trudnego. Czekam, aż nam się załaduje. I tak to jest właśnie to. Teraz schodzimy na dół. No jejku, chwileczkę, jeszcze się ta strona nam ładuje. Dobra. I uwaga, tutaj macie na dole Download Soul Knight Mod Ultimate Games. Gems. Boże, dlaczego mi się tak myli? Dobra, teraz jeszcze raz tutaj schodzić na dół. Musicie odczekać te parę sekund, aż się wszystko ogarnie. Dobra, jeden i pobierz. Naciskacie pobierz i uwaga, wyświetla wam się takie coś. Chwileczkę. Nie, jeszcze mi się to nie pobiera. To chwilę trzeba poczekać. Naciśnijcie ten krzyżyk, bo jak naciśniecie ten krzyżyk, to już wam się powinno pobierać. Tak, musicie nacisnąć krzyżyk, nie wiem, to jest takie dziwne, żeby wam się zaczęło pobierać. No i mi się już pobiera, więc musimy tylko poczekać. Dobra, a więc nam już się to zainstalowało i po prostu wystarczy już w to nacisnąć i już się samo zainstaluje. Więc po prostu pokażę wam, że udowodnię, że to jest to, żeby nie było, że to jest coś innego. No, to trzeba jeszcze chwilkę poczekać, instaluj. Dobra.
No u mnie się niestety tak długo instaluje. Trudno się mówi. <laughs> Trzeba poczekać. No dobra, instaluj się, Boże. O, no i się przewrócił ekran, dobra. Ej, no co jest? Już tu czekam prawie minutę. <laughs> Wiadomo, że minuta to nie jest dużo jakoś, ale w porównaniu do takiego instalowania się. Jejku, jeszcze rozumiem, gdyby to był Fortnite, ale Soul Knight, serio. Pewnie przez ten słaby internet. Ojejku, wypadł mi telefon. Dobra, w końcu się zainstalowało, ale jeszcze mam skanowanie. Czy to nie jest wirus? Na szczęście nie. I proszę bardzo, uruchom. Klikamy. I uwaga, pokażę wam, że to jest prywatny serwer, a nie jakiś tam szajs tak zwany. Dobra, dobra. Musi się nam to załadować. Dawaj szybciej, przechodź. Ciekawe, czy taka chińska firma zrobi ogólnie takie znaczki. Być może. Dobra, to musi się zładować. Jejku, ile to się będzie jeszcze ładować? Dobra, zrobię kolejne cięcie, bo to naprawdę już nie ma sensu. Aha, dosłownie jak zrobiłem cięcie, to już się włączyło. Dobra, nowa gra, proszę bardzo. Dostaliśmy wampira na sam początek. Chyba dlatego, bo nie wiem, dlaczego dostałem wampira, bo go pewnie... Tak, kiedyś go chyba kupiłem. Proszę bardzo, mamy tutaj bardzo dużo tej naszej waluty w Soul Knightie. Możemy sobie wszystkie postacie odblokowywać, proszę bardzo. No i to by było na tyle. Dobra, więc oczywiście klasycznie nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym poradniku. Cześć!